Cześć, tutaj Gerard i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku o Minecrafcie i zagramy w Minehack Slash. To jest świat, przygotowałem się, można tak powiedzieć. Zagrałem przez chwilę, mniej więcej wiem, o co chodzi. Ten Minehack to jest coś takiego, że expi się, wybiera się klasy, expi się tam na mobach i po prostu rozwija procesję. Profesję, co ja mówię, proces. <laughs> To ogółem jest coś takiego, że dostaje się tam Warrior Match i Rogue. Teraz zagram sobie, a tu jest Steve, Elf, Drwal i Halfling? Halfling. Nie wiem. Zagram sobie Steve'em, bo Steve jest pro. Okej. Na tamtym grałem na... Wow. What the fuck? Wtedy grałem na... Ale jazda. Mogę to podpalić? Nie, trudno. To na przykład mogę tak? Nie. Okej, to tak. To zacznę sobie tak nagrywać. Bo to jest Minecraft na... jakbyśmy grali na jakimś serwie. Takim prywatnym. Czemu to są głowy creepera? What the f... Aha, okej. Patrzcie. Zamiast węża jest tu jakiś creeper. Creeper. Okej. Idziemy. Pierwszy raz widzę takiego moba, ale okej. Od razu mówię, że to nie są tekstury. To jest z tego moda. O, krówka. Nie, nie spadaj, proszę, nie spadaj.
Wow. Mogę się teleportować, nie wiedziałem o tym, ale... Wędzone. Okej. Nie rzucaj tym, tylko to weź. Okej. Sam nawet nie wiedziałem, że mogę robić coś takiego jak teleportować się. To jest zły kurczak. Creed. Widzieliście to? Widzieliście? Idę pochwalić się mamie. Zaraz co pójdę zrobić. <laughs> Walnąłem krytyka jeszcze kurczakowi. Nie. To już jest czarna magia. Nie wiem, co robię kompletnie. <laughs> Naciskam byle co. What the fuck? Co to było? Ej, gaś las, gaś las. Kocham maga. A to ja sobie mogę tutaj wybierać po prostu. Je, wędzone. Moje ulubione. Czyli na przykład jakbym się... Creeper? I to jest najgłupsze, bo to tak wybucha. What the f... Mówiłem, że wybucha? Ale po co mnie słuchać, a nie? Wake up, wake up to happiness. Miecz to mogę normalnie stworzyć, ale totalnie nie wiem, jak mógłbym stworzyć różdżkę. To tam jeden pis akurat, ale... What?
Dobra, teraz musimy uciekać, bo mamy strasznie mało HP. To jest też fajne, bo niezależnie od ilu masz HP, to tu już się nie męczysz na przykład. A sobie wypróbuję skilla na tym. Co ja go zamieniłem? Na hita zszedł. A masz ty, krowo. Okej. Chodź tu, krowo. Zjadę cię moim magic kill. Moim miningiem cię zjadę. O fuck, fuck, fuck. Tak to się robi u nas. Okej. To jest ta straszna kura? O kurde, to jest ta straszna kura. Ona atakuje. Kurczak. O fuck! No ja nie chciałem. Nie chciałem swojej mamy zrobić kotleta. No wydupiaj! Okej. No comment. Dobra, to na przykład jakbym chciał zrobić podkop, podkop, podkop. Tak, podkop na piasku, żeby wszystko zleciało. Wow. Boję się trochę tam iść. Żelazo? Żelazo, żelazo, żelazo. O, żelazo, żelazo. O, sole mio, dem żelazo. O, żelazo ze mną jest. O tak, właśnie tak. Tego nie przemyślałem. Nie mam drewienka. No nie mam drewienka. I co to będzie? Okej, jestem. Bo musiałem zrobić cięcie, bo po prostu Minecraft mi się tak zwiesił, że nie wiem nawet z jakiego powodu. Ale wszystko już jest okej. Dobra, nie wydobywam tego, bo Jestem ciekawy, po co to jest. Czemu to jest slam? Pomóc ci? Masz. Nie ma tak jak kogoś palić w wodzie. No żyj, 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 żyj. Chodź. Dobry piesek, dobry. <laughs> Dobry pajączek. Krówczak. To jest... Nie wiem czemu jak patrzę na świnię, to przypomina mi się Chuck Norris. Kurczak. Krówczak. Chodź. Krówczak. Ej, daj mi kurczaka. Nie posuwaj mojego kurczaka. Krówczaka, zostaw mojego krówczaka. No. Mój krówczak. Krówczak, cip, cip, cip. Chodź. No. Bo cię walnę, a tego byś chyba nie chciał. Patrz. Specjalna łopatka. Bum, headshot. No krówczaku, chodź tu. No, gites. Wake up, wake up the happiness. Shake it up, shake up the happiness. Dun, dun, dun. Spal się. Łuczek! Łuczek! Tak! Miło Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tak, mam łuk! Ale nie mam szału. Fuck it. Kurczaku, to twoja wina. To wszystko twoja wina. Mogłeś mi oddać ten łuk. Gdzie ty jesteś? Chodź tu. No jaki krówczak? Nie, nie lubię cię już. Chodź, chodź, chodź. Uuu. Jaki magic! Kto to widział?
Haha, ty cię mam. Ej, ten mag to jest nawet bardzo dobra klasa. Chyba sobie już będę nim grał. What is this? To jest dinozaur? Wow! Buchaj, creeper. A patrz, boom, headshot. Namierzymy heada? Nie ma. Wow. The fuck. Okej, panuję nad sytuacją. A mogę ich odpychać, a oni o tym nie wiedzieli. Biegnij, Leny! Uff, ale laga miałem. Biegnij, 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 biegnij. Biegnij, biegnij, biegnij. Nie tak szybko, bo się czanki nie ładują. <gasps> Co są te złe chickeny? Fuck! Ja myślę, że to są te dobre chickeny. Dobrze, że tu nie ma złych prosiaków. A jakbym walnął tego piorunem? O kurde. Fuck, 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 co ja zrobiłem? Tak! Chyba więcej expa za niego dostaję, jak się nie mylę. A za krówczaka? Nie podoba mi się to po prostu. Podoba i to strasznie. A jakbym tego walnął tam? Shake up, shake up, happiness. No, ładuj się, ładuj się. Boom, headshot. A nie. Okej.
Headshot. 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 A ty co mi tu? Tu, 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 tu. Okej, to ja sobie pouciekam. No jasne. W najgorszym momentach Minecraft się laguje. Normal. I padłem. No, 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 no. Biegnij, leny. Okej, dobra, to ja kończę na tym lagu. Narazka wszystkim.